Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym podsumowaniu tygodnia. I nie zaczniemy od tego newsa, zaczniemy od tego newsa, czyli od tego, że Amerykanie naciskają na sojuszników, żeby ci przestali korzystać z chińskich półprzewodników. Nie wiem, czy ostrość jest na... O, teraz na pewno jest ostrość na newsy, więc wszystko dobrze widzicie. I tu <laughs> chodzi, wiecie, o takie mega naciski, nie na szczeblu jakimś korporacyjnym, ale rządowym, na zasadzie, wiecie, jeżeli wy wykorzystacie chińskie półprzewodniki, na przykład weźmiecie sprzęt sieciowy od Huawei, no to my wtedy nie będziemy z wami mogli współpracować, bo takie dane wywiadowcze wymieniane mogą być niebezpieczne, bo są na chińskich półprzewodnikach. Coś w tym jest. W sensie Amerykanie troszeczkę piją piwo, które sami nawarzyli. Najpierw wcisnęli całe swoje know-how, technologie i patenty do Chin, żeby to tanio wytwarzać, a teraz no jak Chiny wyrosły na potęgę za ich dolary i za tą technologię, którą oni wytwarzali za drobne. Wiadomo, cały zachodni kraj też się wzbogacił dzięki tej taniej sile roboczej z Chin, więc była to sytuacja, którą sobie z drugiej strony Chiny teraz odbijają przez to, że przez lata dostarczali tanią siłę roboczą, teraz korzystają z tego, że są potęgą, a Stany Zjednoczone chcą to odciąć, jakby właśnie wywierając taką presję na swoich sojuszników. No ciekawe, zobaczymy, jak się to skończy, ale presję można też wywierać cenową i TSMC chce obniżyć ceny za produkcję w 3 nanometrach, żeby skusić do siebie gigantów, w tym AMD i Nvidia. No cóż, do tej pory tutaj TSMC dyktowało cenkę, no bo wiadomo, <laughs> my produkujemy, my tutaj żądamy, bo wiecie, jest gigantyczny popyt, ale popyt gigantycznie spada na wszystko. Telefonów się sprzedaje mniej, że komputerów i podzespołów nie wspomnę. No a jest jeszcze Samsung, no i zapasem Intel, który za 2-3 lata będzie już sam produkował dla innych podmiotów w swoich fabrykach półprzewodniki. No i tu TSMC chce do siebie przytulić tych gigantów, głównie właśnie AMD i Nvidia, no bo okej, teraz może nie zarobią na nich dużo, ale jeżeli teraz w tym takim okresie przestoju oni by przeszli do Samsunga, zakumplowali się z nim, no to jak zacznie się nagle jakieś kolejne krypto boom i znowu zaczną iść w miliony sztuki sprzedanych kart graficznych, to już Nvidia i AMD będzie całkiem nieźle u Samsunga. Czemu mieliby przechodzić do TSMC? I wtedy TSMC gruba kasa przemknie obok nosa. A tak to już ich przywiążą do siebie, do swojego procesu technologicznego i będą mieli klienta na gorsze i lepsze czasy.
MSI Afterburner ma zdecydowanie gorsze czasy. Deweloper skarży się na brak wsparcia. No, MSI Afterburner chyba większość z Was kojarzy. Naprawdę fajna apka, jakby każdy ma. Ja też mam tutaj Afterburnera standardowo, zawsze mam na każdym swoim kompie, czy to do podkręcania, czy do monitorowania przede wszystkim <laughs> gier, ale jest on zarządzany, jakby zdewelopowany przez tutaj rosyjskiego dewelopera, który z racji sankcji nie dostaje wsparcia od MSI. Co za tym idzie, no projekt nie jest wspierany. Niby te nowe karty działają, bo działają jak najbardziej, ale coraz bardziej zaczyna podupadać. Czy to dobrze, czy to źle, wy ocencie w komentarzach. No moim zdaniem jest to sytuacja, która teoretycznie może coś dobrego stworzyć, bo MSI Afterburner to jest jednak pochodna bardzo już antycznego Riva Tuner, który działa świetnie. Skoro coś działa świetnie, po co to zmieniać? Ale paradoksalnie z tego mogą się wykluć nowe projekty, które będą jeszcze lepsze. A już kilka alternatyw na pewno mamy, zawsze mieliśmy, ale to było najpopularniejsze. TeamGroup zwiastuje pamięci DDR5 o taktowaniu 9000 MHz. To jakby nie jest jakiś nie wiadomo jaki wynik, bo dobrze wiemy od samego początku istnienia DDR5, że na pewno te 10 koła prędzej czy później, a raczej prędzej niż później przekroczymy. A to za sprawą nowej swojej jakiejś autorskiej technologii CKD, Client Clock Driver. To jest taki sterownik, który odpowiada za dostarczanie jakby przez to, że pamięci mogą mieć wyższe i stabilniejsze taktowania już może się o to postarać sam producent pamięci, z racji tego, że teraz praktycznie wszystko, co jest do obsłużenia, jest właśnie do obsłużenia przez dostawców pamięci. PMIC, czyli układ zasilający, jest też na kościach pamięci, więc same jakby jakieś takie tunery OC połączone z napięciami na pamięciach, to może już być robione bezpośrednio przez producentów pamięci RAM i to jest bardzo fajne. Dzięki temu tacy producenci, w przeciwieństwie do tego, co było kiedyś, mogą teraz sami wypracowywać rozwiązania, które realnie pokażą, że ich produkt ma lepszy potencjał niż konkurencja. No i przykra wiadomość, wygląda na to, że AMD może nie mieć wystarczających zapasów, żeby wymienić wszystkie RX 7900 XTX, te wadliwe, wiecie, te z tą komorą parową, która no niestety w wersjach referencyjnych ma jakiś błąd konstrukcyjny. No okazuje się, że problem jest naprawdę gigantyczny. No a kart graficznych za dużo przecież nie ma. No ale zobaczymy, co z tym będzie. Kolejny problem AMD, a mianowicie na potęgę psujące się RX serii 6000. Może nie na potęgę, bo wiadomo, biorąc wolumin sprzedaży na poziomie kilku milionów, te 40 czy 50 uszkodzonych kart graficznych to nie jest jakiś gigantyczny problem. Natomiast wiadomo, że problem jest powtarzalny, problem jest, wygląda to tak, patrzcie, tu jest rdzeń karty graficznej zespawany z podstawą chłodzenia. To jest bardzo ciekawe, co może to powodować. Na chwilę obecną spekulacji jest kilka, a mianowicie wygląda na to, że są to głównie projekty referencyjne na podstawie analizy PCB i wszystkie działają na tym samym sterowniku, ale akurat to może niekoniecznie być powód tego zepsucia się z racji tego, że większość kart graficznych zazwyczaj działa na najnowszym sterowniku, więc ciężko, żeby, nie wiem, ze 100 kart działały one na 40 różnych wersjach sterownika. Raczej jeżeli weźmiemy statystycznie karty graficzne, to 99% jest na najnowszym sterowniku, więc trzeba poczekać, co z tym wyjdzie. Wiadomo, że no, kolejny problem AMD, który nie jest wesoły. Ale AMD chce, żeby miłość w nas zapanowała, miłość do Ryzenów 7000 X3D. Dlaczego? Bo ustalili datę premiery na 14 grudnia. Ja sam osobiście na te procki bardzo czekam, bo może to być coś, czego nie doczekałem się w samej serii 7000, która była dla mnie nie tak emocjonująca, jak chciałem, czego oczekiwałem, bo liczyłem potężnego uderzenia, zmiażdżenia Intela, jeżeli chodzi o 12. generację, a tak naprawdę dostaliśmy tylko skok wydajności. Mam nadzieję, że to samo, że to, czego oczekiwałem, nastąpi w generacji z dopiskiem X3D i Intel będzie musiał naprawdę solidnie się napocić nad odpowiedzią. Konsola PlayStation zawiesza się i powód zaskakuje. No, <laughs> tutaj akurat chodzi o korzystanie z PlayStation Network. Przez to, że wyszła jakaś nowa aktualizacja, ona buguje konsolę, ale wspominam o tym z tego względu, że no to są kolejne problemy konsoli, bo ostatnio mieliśmy newsa, że jak pionowo konsola stoi, to ciekły metal, który jest tutaj tym odbiornikiem ciepła do układu chłodzącego, na pionowo stojącej konsoli może się zlewać i skapywać na inne elementy elektryczne, doprowadzając do zwarcia. Kurczę no, pasmo nieszczęść. Nvidia wykorzysta AI w swoich sterownikach, o tym był cały odcinek na moim kanale. Ponoć tutaj AI ma jakby optymalizować te sterowniki, dzięki temu dostaniemy potężny skok wydajności. Całkiem mi się podoba taka koncepcja. Wiecie, że większość i tak odwalają programiści, a AI optymalizuje to w ten sposób, że wyciąga dodatkowe procenty z samego sterownika, a potęga sterownika jest naprawdę gigantyczna i za pomocą sterowników możemy dużo osiągnąć, jeżeli chodzi o wydajność, często nawet więcej niż jeżeli chodzi o sam sprzęt, taki fizycznie hardware. Więcej, jak chcecie na ten temat posłuchać, zapraszam do mojego odcinka na moim kanale. A z kolei jak jesteśmy przy sztucznej inteligencji, to Microsoft opracował algorytm sztucznej inteligencji, który po 3 sekundach, po próbce głosu zaledwie 3-sekundowej jest w stanie idealnie naśladować ludzki głos. No, jest to jakiś totalny kosmos.
A jak jesteśmy cały czas przy Microsoftie, to Direct Storage testy wykazują bardzo duży wzrost prędkości transferów. I powiem Wam szczerze, no moim zdaniem to już dawno powinno być w pełni wdrożone, jeżeli chodzi o dostęp do pamięci, bo Direct Storage, czyli bezpośredni dostęp do pamięci karty graficznej przy dzisiejszych gigantycznych grach pozwoliłby naprawdę super szybko ładować gry. To wiecie, jeżeli Direct Storage w pełni wejdzie do użytkowania, to będzie tak, że my nie będziemy w ogóle widzieć ładowania się żadnych lokacji. Wszystko będzie się działo od razu, od razu. Jak będziemy klikać na grę, to ona będzie nam się odpalała jak aplikacja w telefonie niemalże, wiecie. I jesteśmy już w grze, w danym momencie, w którym skończyliśmy. Tak szybko będą ładowane save'y. Nie mogę się doczekać, kiedy to w pełni rozwinie skrzydła i zacznie być implementowanie absolutnie wszędzie. A jeszcze jak jesteśmy przy Microsoftie, to szykują ponoć nowy smartfon, który ma być Surface'em, sygnowany marką Surface i który ma być rozkładany. Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało. Tutaj Microsoft już wydawało mi się, że złożył broń, jeżeli chodzi o rynek smartfonów, a cały czas widać, próbuje tutaj swoje 5 groszy wrzucić. Bardzo dobrze, im większa konkurencja, tym fajniej, zwłaszcza że alternatywa systemowa dla iOS-a i Androida zdecydowanie by się przydała. Tak samo jak Intel złamał ten duopol AMD i Nvidia, wpuszczając swój produkt. Na razie złamał tylko na papierku, ale już to jest jakiś zaczątek czegoś ciekawego. Tak samo może być tutaj z Microsoftem, który swoje próby czyni od lat, ale mam nadzieję, że w końcu im to wyjdzie i stworzą na tyle udaną linię telefonów, że znajdzie ona swoich miłośników i z czasem rozrośnie się to do jakiegoś większego grona, co przełoży się na ciekawą trzecią alternatywę. Z kolei Apple ponoć szykuje MacBooki Pro z dotykowymi ekranami i panelami OLED. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Moim zdaniem panele OLED i to dotykowe to jest absolutny kozak. Sam mam u siebie do porównania ZenBooka do MacBooka i właśnie ZenBook posiada OLEDowy dotykowy ekran. I pod tym, gdyby nie to, to MacBook wygrałby to zestawienie, a przez to ZenBook po prostu ma takie mocne argumenty, że to jest masakra. Więc zobaczymy, czy Apple zdecyduje się na taki krok, ale na pewno dałoby im to ogromnego kopa do jakości. Intel wypuszcza procesory serwerowe Xeon Scalable czwartej generacji, Xeon Max. Tutaj to jest takie potężne uderzenie w kierunku AMD, które ostatnio bardzo dobrze gdzieś tutaj swoje ruchy swoimi procesorami na rynku serwerowym wykonało. Ja miałem nawet takiego vloga, nagrywałem vloga z pobytu u Intela w Gdańsku. Tam opowiadali nam o tych nowych Xeonach, głównie właśnie jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję. One tak boostują uczenie maszynowe, że to jest głowa mała. I jeżeli chodzi o samą specyfikację, no to prawdopodobnie gigantycznie drogie, ale jeżeli chodzi o wzrost mocy w stosunku do tego, co do tej pory było na rynku, no to jest on kolosalny właśnie głównie jeżeli chodzi o przetwarzanie sztucznej inteligencji. A ceny? 10 tysięcy, 9 tysięcy dolarów. O, jest nawet jakiś tani za 1000 dolarów. Jest nawet za 500. Wow, nieźle. No ale to są rzeczy serwerowe, zupełnie inny segment niż w jakim my się zazwyczaj obracamy. Intel zaprezentował też 13900KS i cena jest niższa niż 12900KS. No u nas na złotówki tak to nie widać, bo przez ten czas jak była premiera 12900KS, a teraz 13900KS, niestety złotówka straciła do dolara, przez to więcej płacimy złotych za dolara, przez to jak cena w dolarach zmalała, to u nas praktycznie się nie zmieniła. Tak czy inaczej, no jest to bardzo, bardzo ciekawy ruch ze strony Intela, 40 dolarów taniej, czyli można powiedzieć, że na Polskę jakieś 250 zł taniej wychodzi nowszy procesor od starszego. Ciekawy ruch, no i mamy tutaj już w paczce od razu z pudełka 6 GHz na co najmniej jednym rdzeniu. To jest naprawdę ciekawe. RTX 4070, 4060, 4050 i RX 7700 S mobilne, oczywiście chodzi tutaj o mobilne karty graficzne przetestowane. No i jeżeli chodzi o ten wzrost wydajności, no to jest nikły, nie? Takie 4070 to zaledwie 2% względem 3070, 4060, no to już względem 3060 notuje 7% wzrostu, ale to nadal nie jest szałowa liczba. Tutaj RX 7700S to już w ogóle plasuje się całkiem nisko stawki, zaledwie 1% wzrostu wydajności względem RX 6700M. No ale wiecie, tutaj jeszcze trzeba porównać pobory energii, temperatury itd., itd., a to dopiero po premierze laptopów na tym sprzęcie. Mam nadzieję, że ja takie lapki będę miał w teście i mam nadzieję też, że takie testy będą pojawiać się na IThardware, bo wtedy fajniej się porównuje, wiecie, z jakim TDP są te karty i o czym my tutaj w ogóle mówimy. Jeżeli chodzi o karty mobilne, porównania nie są tak proste jak w przypadku kart desktopowych, gdzie mamy zazwyczaj jeden wariant. Ok, mamy kilka wariantów niereferencyjnych, ale one się wydajnością różnią maksymalnie 1, 2, 3, 4, 5% w przypadku jakichś gigantów pokroju Hall of Fame Edition od KFA2 czy też Galaxa. Natomiast jeżeli chodzi o mobilne, tutaj różnice mogą być naprawdę gigantyczne, przez to, że to TDP może się bardzo różnić.
Nvidia też szykuje nam 4070, który jest coraz bliżej. Zobaczyliśmy pudełko. Ta karta graficzna dostanie swojego referenta. Tutaj po raz kolejny cały odcinek na moim kanale możecie wbijać. Karta, no nie wiem, kiedy ją zobaczymy, być może, znaczy wydaje mi się, że jeszcze na pewno w tym półroczu, ale czy to będzie bliżej teraz, gdzieś luty, marzec, czy raczej dopiero maj, czerwiec. Na chwilę obecną wygląda na to, że maj, czerwiec. No a jak to wyjdzie finalnie, to zobaczymy. Oczywiście będziemy Was informować i ja też w podsumowaniach tygodnia i na swoim kanale w Tech Newsach. A teraz przechodzimy do takich newsów gamingowych. Fizyczne kopie gier wymierają. 90% sprzedaży w Wielkiej Brytanii to kopie cyfrowe. I faktycznie tak jest. Kopie cyfrowe są coraz popularniejsze, ale wydaje mi się, że to przede wszystkim ze względu na to, że dużo gier w promocjach kupuje się już w cyfrowej wersji, a nie w pudełkowej. Raczej, przynajmniej według mnie i z takich moich osobistych spostrzeżeń, jeżeli coś premierowo się kupuje, to raczej pudełko, ale jeżeli coś się kupuje już po jakimś czasie od premiery, to raczej cyfrowo. A wydaje mi się, że właśnie dużo gier kupuje się już po premierze. Przy czym kupowanie cyfrowe jest całkiem wygodne, no ale nie tak ładnie wygląda na półce. Dajcie znać, jaki sposób kolekcjonowania gier Wy preferujecie. Ja powiem, że preferuję pudełkowo. Uwielbiam pudełka, ale mam pudełka, Boże, z 3. Niestety, kiedyś miałem ich więcej, ale niestety musiałem się pozbyć, ale to było dawno temu. A teraz chciałbym znowu budować swoją kolekcję pudełkową, a najlepiej w edycjach kolekcjonerskich, ale jeszcze tego nie zacząłem robić. Natomiast cyfrowo mam kilka tysięcy gier, więc okej, wolę pudełkowe, ale te cyfrowe pokazują tendencję zakupową. No ale to nie znaczy, że ja wolę cyfrowe, skoro mam tyle cyfrowych. Znaczy to tyle, że po prostu dużo było promocji na cyfrowe kopie. Steam Awards zostały przyznane i ja już chyba o tym nawet mówiłem. Nie wiem, czy o tym nie mówiłem w poprzednim podsumowaniu tygodnia. Chyba mówiłem. Ten temat już był. Tutaj owoc miłości dostał Cyberpunk. Oczywiście gra roku to Elden Ring. Chyba o tym mówiłem w poprzednim podsumowaniu, więc to sobie skipnę. Aha, nawet dwa razy to tutaj wrzuciłem, więc tym bardziej sobie skipnę. Starfield będzie rozbudowaną i udaną. Nie wiem, czy o tym też nie mówiłem. Kurczę, o tym chyba też mówiłem, że Starfield się pojawi w tym roku i ponoć szykuje się naprawdę kozacko. Tak mi się wydaje, że to już też mówiłem w poprzednim podsumowaniu tygodnia. Tak mi się wydaje. No, tak czy inaczej, ja czekam bardzo na Starfielda. Tutaj testerzy bardzo chwalą tą grę. No i przede wszystkim jest to Bethesda, czyli wiecie, to jest tak naprawdę kosmiczny Skyrim. Zobaczymy, jak im ten kosmiczny Skyrim wyjdzie. Ja trzymam kciuki, oby jak najlepiej, <laughs> chociaż wolę tematy magii i miecza, a tutaj mamy tematy kosmosu. Ale kto wie, może się przekonam. Skull and Bones ponownie opóźnione i to przez prawdopodobnie kłopoty finansowe Ubisoftu.
Bo wygląda na to, że nie za dobrze kasowo się mają. Tak czy inaczej, kolejne opóźnienie i trzy duże, nieznane projekty skasowane przez Ubisoft. Cóż, oby tylko wyszli na proste, oby w końcu dostarczyli Skull and Bones i oby nie upadli. A o tym, czy upadną, to usłyszycie u mnie na kanale jutro, kanale gamingowym Technokrata Games. A ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Życzę oczywiście miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I widzimy się w kolejnym podsumowaniu newsów już za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!